Siemano, dzisiaj powiem Ci, dlaczego specjalizacja przyciąga więcej klientów niż bycie od wszystkiego. Dla tych, którzy mnie nie znają, nazywam się Mateusz Siwiński, pomagam trenerom personalnym i właścicielom studiów treningowych pozyskiwać klientów do ich biznesu. Jest takie powiedzenie, gdy mówisz do wszystkich, mówisz do nikogo. I to jest bardzo życiowy przykład. Wyobraź sobie, że masz problem ze wzrokiem i potrzebujesz pomocy. Ogólnie masz do wyboru dwie opcje. Okulistę, który specjalizuje się w laserowej korekcji wzroku i robi to już od kilkunastu lat, od lat. Albo lekarza rodzinnego, który również jest lekarzem i również może coś doradzić. No, generalnie nie ma wątpliwości, że wybierzesz pierwszą opcję i podobnie działa to po prostu w każdej innej branży. Ludzie wolą osoby, które są specjalistami w danej dziedzinie, a nie kogoś, kto robi wszystko jako tako. I to jest prawda. Dlaczego? Dlaczego tak jest? Bo ktoś, kto jest specjalistą w danej dziedzinie, w jednej dziedzinie, wzbudza większe zaufanie i daje poczucie, że naprawdę zna się na rzeczy. Jak ktoś jest w branży, w jednej specjalistycznej dziedzinie, na przykład kilka lat, właśnie tutaj w laserowej korekcji wzroku, no to siłą rzeczy bardzo, bardzo dobrze zna tą branżę, bardzo dobrze zna już jakby cały ten proces. W sensie przerobił bardzo dużą ilość klientów po prostu, bardzo dużą ilość pacjentów, bardzo dużą ilość podopiecznych i tak dalej. I przez to jest dużo bardziej taki wzbudzający zaufanie. Także pamiętaj, że gdy mówisz do wszystkich, mówisz po prostu do nikogo. Korzyści z bycia specjalistą w swojej branży, specjalistą w swojej dziedzinie. Specjalizacja ułatwia budowanie rozpoznawalności właśnie w branży, w tej właśnie specjalistycznej dziedzinie, bo jeśli skupiasz się na grupie klientów lub rozwiązujesz ich konkretny problem, konkretny palący problem, który ludzie chcą rozwiązać, to ludzie szybciej Cię kojarzą i dużo chętniej Cię polecają. Taka specjalizacja to wyższa wartość, a wyższa wartość równa się po prostu większe ceny. Specjalista generalnie może sobie pozwolić na dużo wyższe ceny niż taka osoba, która nie jest zespecjalizowana, <clears throat> bo klienci chętniej zapłacą więcej komuś, kto dokładnie rozumie ich po prostu potrzeby i ma dokumentowane ich sukcesy, yy, ma dokumentowane sukcesy w ich przypadku. Czyli ma już jakieś tam wyniki klientów, ma już jakieś tam, powiedzmy, doświadczenie, jakieś właśnie wyniki i tak dalej. I praca z klientami, których dobrze problem rozumiesz, których problemy dobrze rozumiesz, jest dużo łatwiejsza i dużo bardziej satysfakcjonująca. Nie musisz cały czas się uczyć nowych rzeczy od zera, ani dostosowywać planów treningowych do skrajnie różnych osób. Yy, tylko masz sprawdzone metody, które działają i po prostu tak naprawdę yy, wiadomo, każdy przypadek i tak będzie inny, a natomiast no, nie ma takiego szerokiego bardzo spektrum yy, działania i szerokiego spektrum przypadku, tylko są osoby z przypadku z danej dziedziny, powiedzmy, nie? Czy tak jakby przykład właśnie z tym, z tym wzrokiem i z tym okiem. Yy, Rynek jest pełen ludzi, którzy właśnie robią wszystko. Specjalizacja, specjalizacja pozwala się wyróżnić i stać się naturalnym wyborem dla klientów, którzy szukają tak naprawdę konkretnej usługi, konkretnej właśnie w danej specjalizacji. Podsumowując, ludzie wolą pracować z ekspertami, którzy rozwiązują ich konkretne problemy. Specjalizacja ułatwia budowanie marki i rozpoznawalność. Możesz podnieść ceny i zarabiać więcej, bo wyższa wartość to wyższa cena. Pracujesz z klientami, których, których lepiej rozumiesz, co daje Ci wyższą satysfakcję po prostu swojej pracy, swoich działań.
Jeśli chcesz właśnie rozwinąć swój biznes i zarabiać dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, trzydzieści koła plus miesięcznie jako trener personalny albo właściciel studia treningowego lub trener sztuki walki, to kliknij pierwszy link w opisie i umów się na bezpłatną konsultację, gdzie pokażę Ci, jak moglibyśmy zaimplementować nasz system, system pozyskiwania klientów u Ciebie i zapełnić Ci grafik. Dzięki bardzo za oglądanie, trzymaj się, do następnego.